Cześć, witam Was serdecznie na kanale Przetestuj-Wózek. Jesteśmy w sklepie Przetestuj-Wózek zlokalizowanym przy ulicy Pryzmaty 30, a konkretniej w przepięknej strefie Cybex. Jest ze mną Paweł, przedstawiciel marki, który ma dla Was coś wyjątkowego.
Cześć Pawka.
A jest to?
Jest to nosidło Coya Carrier, które tak naprawdę pomaga rodzicom w normalnym funkcjonowaniu w codziennych czynnościach, dlatego że mamy zachowaną bliskość ciała rodzic plus dziecko i dodatkowo mamy wolne dłonie, czyli możemy sobie wykonywać normalne czynności.
Brzmi świetnie, ale słuchajcie, przecież nosideł na rynku jest pełno. Więc co wyróżnia Wasze nosidło na tle innych, które znajdziemy w sklepach?
Jasne, przede wszystkim jego design, funkcjonalność i odpowiednie ukształtowanie ciała dziecka do tego nosidełka. Czyli mamy tutaj zapewnioną pozycję literki M, czyli pozycja na żabkę, dlatego że mamy tutaj podporę od stawu biodrowego do stawu kolanowego. Nosidełko tak naprawdę można użytkować od 3 kg, czyli praktycznie od urodzenia do 15 kg, czyli do około trzeciego roku życia. Dostosowuje się tutaj wzrostowo, ponieważ materiał jest elastyczny, dostosuje się do wielkości dziecka.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że to jedno nosidło możemy użytkować tak naprawdę od momentu narodzin aż do trzeciego roku życia?
Dokładnie tak, do 15 kg, taką mamy normę homologacyjną, można spokojnie przenosić sobie dziecko.
No dobra, ale mieliście takie przypadki, że faktycznie dwu-, trzylatek znajduje się w tym nosidle?
Jasne, jak najbardziej.
I jak to wyglądało? Czy takiemu dziecku jest wygodnie?
Bardzo wygodnie, nawet mierzyliśmy dzieciątko troszeczkę większe wagowo, ponieważ miało 16 kg, bez żadnego problemu można sobie go założyć tak jak ja mam tutaj w tej pozycji na brzuszku, natomiast można go odwrócić całkowicie na plecy, tylko że wtedy musimy pamiętać o tym, że dziecko musi już trzymać główkę, czyli powyżej 6 miesiąca życia.
Jasne. A jeśli chodzi o mniejsze dzieci, teraz zostajemy przy trzymaniu główki, bo mówimy, że od trzeciego kilograma i trzymanie główki. Co zapewnia to nosidło, wasze nosidło, takiemu malutkiemu dziecku, jeśli chodzi właśnie o podtrzymanie głowy? Czy w ogóle coś zapewnia?
Tak, oczywiście. Oprócz tego, że mamy materiały z filtrem UV oczywiście, możemy sobie tutaj zrolować ten nasz daszek, który będzie dodatkowym usztywnieniem dla karku dziecka, czyli tu będzie na wysokości przezierności. Oczywiście tutaj mamy możliwość wyregulowania sobie tych uchwytów, dzięki którym możemy pozakładać sobie tutaj te gumeczki i wtedy mamy usztywnienie karku dziecka. Czyli dla najmłodszych.
Wygląda to rewelacyjnie, naprawdę i myślę, że świetnie sprawdzi się przy tych mniejszych dzieciach, przy maluszkach, które potrzebują jeszcze jednak tego, żeby ta główka była podtrzymana, bo widzę i wy też widzicie, że Paweł ma jednak wolne ręce.
I myślę, że to jest bardzo fajne w nosidłach, że jeśli nasze dziecko potrzebuje bliskości i to nie tylko na spacerze, to nie tylko na wycieczce, ale też przede wszystkim w domu, tak? Dziecko, które potrzebuje bliskości tego, żeby cały czas być przy mamie, przy tacie, to jak najbardziej chyba takie nosidełko możemy też użytkować w domu.
Rodzica, tak, ciepło.
A ja jestem bardzo ciekawa, co zrobić, jeśli na przykład mama jest sama w domu, dziecko potrzebuje się przytulić, mama też potrzebuje coś zrobić i to nosidło musi na siebie założyć. Czy to jest proste?
Jasne. Tak, bardzo proste. Dodatkowo jest ono bardzo kompaktowe, dlatego że możemy sobie go złożyć do takiej małej torebeczki, możemy sobie zabrać ze sobą to nosidło do samolotu, na każdą wycieczkę, wrzucić nawet do wózka, do kosza pod spód. Bez żadnego problemu w każdej chwili może sobie wyciągnąć po prostu i samodzielnie założyć na siebie nosidło wraz z dzieckiem. Za chwileczkę pokażemy, jak to zrobić.
Dobrze, ale wspomniałeś o tym, że to jest nosidło, które jest kompaktowe. Skąd pomysł na to?
No właśnie po to, że dzisiejsi rodzice są zabiegani po prostu. Potrzebujemy mieć wolne ręce, dużo ruchu i tak naprawdę potrzebujemy oprócz tego zajmować się jeszcze dzieckiem, tak? Dlatego nosidło, dlatego że możemy sobie wykonywać normalne czynności codzienne, robić obiad, nie wiem, no w tym wypadku może ciężko będzie się napić kawy, tak?
Mhm.
Ale możemy sobie działać normalnie codziennie, sprzątać, nie wiem, gotować, cokolwiek, a dziecko mamy cały czas przy sobie.
No to jest świetne, naprawdę świetne. Mi też kompaktowość kojarzy się z małymi wymiarami, tak?
Z rozmiarem, dokładnie.
I to jest to, co powiedziałeś, że samolot, nie wiem, samochód, pociąg, cokolwiek, tak?
Każda wycieczka, dokładnie tak.
Pewnie to nosidło nie zajmuje aż tyle miejsca, żeby nie można go było zabrać ze sobą, nie wiem, na drugi koniec świata.
Za chwileczkę Ci pokażę. Dodatkowo, jak sobie złożymy to nosidło, to jest naprawdę, zwiniemy go, pokażę do takich bardzo kompaktowych rozmiarów i można go nosić normalnie jak crossbaga, bądź też normalnie jak saszetkę tu przy pasie. I w każdym momencie można sobie rozwinąć.
Świetnie.
Banalny sposób zakładania wraz z dzieckiem. Myślę, że to zajmuje nie więcej jak minutę.
Nie wiem jak wy, ale ja jestem bardzo ciekawa. Zresztą potem sama chętnie bym założyła takie nosidło na siebie, więc to przekonajmy się.
No jasne. Ok, więc żeby założyć sobie nasze nosidło, musimy sobie najpierw przekręcamy je w drugą stronę, po to, żeby tutaj zapiąć sobie tą naszą klamrę zabezpieczającą, więc klamra jest świetna.
Mhm. Okej.
Dodatkowo mamy tutaj zabezpieczenie powodujące blokadę w razie jakiegoś awaryjnego wypięcia, to ta klamra będzie tutaj nam chroniła wypięcie, żeby się po prostu...
Mhm. Czyli bezpieczeństwo przede wszystkim.
Tak, jak najbardziej.
Okej.
Bezpieczeństwo musi być. Przekręcamy sobie to po prostu na brzuch i od spodu mamy jeden zameczek. Wystarczy sobie go rozpiąć.
Okej.
Rozkładamy sobie nasze nosidło, natomiast ten materiał przekładamy sobie od spodu w drugą stronę.
Okej.
Oczywiście powinniśmy sobie teraz dociągnąć ten pasek I teraz materiał, żeby nam tak nie wisiało, możemy sobie go w bardzo elegancki sposób, no musimy być oczywiście designerscy, więc w bardzo prosty sposób możemy sobie to schować, tak?
Mhm. Zawijamy. Czekaj, przytrzymam.
Kieszonkę, która jest pod spodem i oczywiście możemy sobie teraz zasunąć zameczek, żeby to całkowicie schować.
Jasne.
Następnie, gdybyśmy chcieli włożyć dziecko, musimy sobie najlepiej usiąść. Wtedy możemy to zrobić za pomocą jednej ręki, no może nie jednej ręki, wtedy możemy to zrobić
Ok. Najwygodniej.
najwygodniej, dokładnie tak. Wtedy możemy to zrobić najwygodniej. Poproszę dziecko. Pamiętamy o tym, że musimy trzymać tutaj dziecko. Dodatkowo mamy tutaj informację, w którym miejscu musi być pupa dziecka, po to właśnie, aby tutaj dostosować sobie go wygodnie do dziecka.
Mhm. Mhm. Świetne.
Wkładamy nóżki w dodatkowe zabezpieczenia, czyli to są zabezpieczenia, które przekładamy nóżki dziecka w ten sposób, z jednej i z drugiej strony.
Czy te paski nie powodują, że dziecku jest niewygodnie?
Nie, absolutnie, zobacz, one są tutaj luźne, natomiast w razie wypadku będą dodatkową ochroną dziecka.
Ok. Chronić.
No i teraz musimy sobie założyć tą szelkę wraz z dzieckiem, czyli przekładamy sobie dziecko od razu do siebie, trzymamy cały czas pod główką, przekładamy sobie paseczek i wystarczy go wpiąć.
Trzymamy dziecko cały czas. Jasne.
Mamy tak naprawdę dwie możliwości, albo wpinamy w pas biodrowy, natomiast jeżeli dziecko jest mniejsze, bądź też to już jest uzależnione tak naprawdę od nas, gdzie chcemy.
Mhm.
Możemy sobie wpiąć klamerkę w pas piersiowy albo w pas biodrowy.
Jasne. Indywidualna kwestia.
Indywidualna kwestia. Robimy dokładnie to samo z drugiej strony, czyli przekładamy sobie pas.
Fajnie, bo nie muszę pomagać.
Tak, oczywiście, tak jak powiedziałem, możemy to zrobić sami. Wiadomo, no jeżeli partner bądź partnerka pójdzie do pracy, zostajemy sami w domu, a ma to być kompaktowe i ma być bezpieczne, możemy sobie to sami zrobić tak jak w ten sposób. I teraz to, co jest najważniejsze, od tyłu mamy tutaj jeszcze takie paski, które nam będą trzymały.
Mhm. Tutaj są, tak.
Mamy tutaj tą klamerkę, którą sobie przepinamy.
Mogę ci pomóc zapiąć. A, super.
Oczywiście możemy sobie to dociągnąć, tak, ścisnąć jak chcemy, a jak nie, to nie musimy.
Ścisnąć?
I teraz już mamy całkiem bezpiecznie zapięte dziecko.
Świetnie.
Oczywiście możemy sobie podociągać pasy. To jest najfajniejsze jest to, że mamy tak naprawdę dwustopniową regulację. Albo pociągamy z tej strony pasek, albo możemy sobie pociągnąć za ten pasek w ten sposób, po to, żeby dociągnąć dziecko.
Mhm. Okej.
Pamiętamy o tym, że dziecko nie może mieć główki w ten sposób, tylko musi mieć przekręconą na bok, no bo wiadoma sprawa, żeby miało swobodne oddychanie.
Mhm.
I teraz możemy sobie poprawić pupkę dziecka w ten sposób, abyśmy mu zapewnili tak naprawdę taką pozycję na wygodną pozycję i zdrową pozycję na żabkę, czyli pupa musi być niżej, natomiast tutaj podparcie, tak jak wspominałem, do stawu kolanowego i nóżki w dół.
Jasne. Mhm. Wygodną i zdrową. Tak.
Wtedy mamy odpowiednią pozycję dla dziecka.
Jasne. Powiedz mi, czy to jest jedyny sposób zapięcia? Chodzi mi o tutaj z tyłu, tak? Bo mamy w ten sposób zapięte pasy. Często jest tak, że nosidła można zapinać na krzyż.
Tak, tutaj również możemy sobie wybrać zapięcie krzyżowe bez żadnego problemu. Dla mnie, jako dla mężczyzny jest lepiej zapiąć sobie normalnie, natomiast można jak najbardziej zapiąć krzyżowo. Oczywiście, jeżeli dziecko mamy już starsze, możemy sobie również przełożyć na plecy, tylko że dziecko wtedy już musi trzymać sztywną główkę, dokładnie tak.
Sztywno główkę.
Dodatkowo wspomnę, że mamy również certyfikat AGR, czyli zdrowych pleców dziecka, czyli mamy tutaj zachowany kształt litery C i oczywiście literka M, jeśli chodzi o ułożenie dziecka.
Jasne. Dobra, ale kręgosłup dziecka, zdrowie dziecka, to wszystko brzmi fajnie, ale co z Twoim zdrowiem, co z Twoim kręgosłupem? Czy takie noszenie dziecka w nosidle jest dobre dla Ciebie?
Oczywiście, że tak. Ja praktycznie nie czuję obciążenia.
Okej.
Dzieciaczek waży tutaj ponad 3 kg. Zupełnie tego nie czuć, dlatego że mamy bardzo tutaj gruby materiał na ramiennikach i tak naprawdę się cała masa dziecka rozkłada na pas biodrowy i na ramienniki. Także możemy ćwiczyć nawet.
Super.
<laughs>
No tak naprawdę wykonujesz wszystkie czynności z dzieckiem przy sobie, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Więc jest to rewelacyjne. Czy to nosidło występuje tylko w takim kolorze? Bo myślę, że to będzie ważne dla mam, w ogóle dla rodziców, tak?
Nie, nie, nie. Kolekcja Urban Mobility mamy biały i czarny.
Okej.
Oczywiście materiał jest z filtrem UV, jest on z siateczki mesh, więc też jest to fajne, bo nie będzie przepuszczało powietrze, więc nie będziemy mieli uczucia gorąca od dziecka, prawda?
Mhm.
Natomiast występuje również w 6 wersjach kolorystycznych, tak jak kolory Platinum przy wersji Priama, przy wersji wózka.
Czyli tak naprawdę każde nosidło można dopasować do wózka i to będzie kompatybilne kolorystycznie.
Tak, jak najbardziej.
Brzmi rewelacyjnie. Myślę, że Wam takie nosidło również może się spodobać. Przypomnę tylko, że znajdziecie je w naszym sklepie Przetestuj-Wózek na ulicy Pryzmaty 30. Paweł, bardzo Ci dziękuję za ciekawy wywiad, za instruktaż tak naprawdę założenia.
Ja również bardzo dziękuję. Ja również dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Jeżeli macie ochotę potestować, przymierzyć tak naprawdę swoje dzieciątko do nosidełka, bądź też chcecie sobie sprawdzić, jak to będzie wyglądało u Was, zapraszam bardzo serdecznie do sklepu Przetestuj-Wózek na ulicy Pryzmaty 30.
A ja zachęcam do zostawienia komentarzy. Zadawajcie pytania, jeśli macie, mogą dotyczyć nosidełka albo po prostu innych produktów marki Cybex. Dziękuję Tobie, dziękuję Wam i do zobaczenia!
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.